Czy wierzysz, że możesz stać się bogaty w ciągu najbliższych sześciu miesięcy, tylko zmieniając sposób, w jaki myślisz? Brzmi to jak szaleństwo, prawda? Ale posłuchaj uważnie, większość ludzi tkwi w finansowej rzeczywistości, za którą tak naprawdę nie ponoszą winy. Wszystko to przez coś niewidzialnego, cichego, ale niezwykle potężnego. Wzorzec mentalny zakorzeniony w podświadomości, zwany paradygmatem. Nazywam się Bob Proctor i to, czym się teraz z tobą podzielę, to nie teoria. To prawdziwa historia, jak z długów i frustracji doszedłem do milionów na koncie. Dorastałem słysząc, że pieniądze trudno zarobić, że trzeba harować, by coś mieć, że kto biedny się urodzi, biedny umrze. Ale pewnego dnia ktoś mi pokazał, że to tylko program wgrany do umysłu. I kiedy to zrozumiałem, wszystko się zmieniło. Dziś większość ludzi żyje w niewidzialnej pętli. Wstają, idą do pracy, wracają zmęczeni, opłacają rachunki, jeśli mogą, i czują, że ciągle są w tyle. Nawet gdy mają pomysł, plan lub marzenie, wewnętrzny głos mówi, a to się nie uda, bo to nie dla ciebie. Nie masz na to pieniędzy. Słyszałeś kiedyś ten głos? Może nawet dzisiaj to właśnie jest paradygmat. Paradygmat to zbiór przekonań i nawyków głęboko zakorzenionych w twojej podświadomości. Nie wybrałeś ich, zostały ci narzucone. Gdy byłeś dzieckiem, twoja podświadomość była jak otwarte drzwi. Wszystko, co mówili rodzice, nauczyciele, sąsiedzi czy telewizja, trafiało tam bez filtra. Z czasem to ukształtowało twój sposób patrzenia na świat, na pieniądze i, co najważniejsze, na samego siebie. Dlatego nawet jeśli dziś chcesz się rozwijać, uczysz się, marzysz, próbujesz, coś nieustannie cię powstrzymuje. To jak bieganie z kotwicą przyczepioną do kostki. Myślisz o zarabianiu, ale emanujesz brakiem, strachem i wątpliwościami. Prawo przyciągania nie odpowiada na to, czego chcesz. Ono reaguje na to, kim jesteś i co czujesz głęboko w sobie, nieustannie. Możesz mieć tysiące genialnych pomysłów, ale jeśli twój paradygmat oparty jest na braku, sam sabotujesz wszystko, zanim zaczniesz. Będziesz odkładać, zapominać, wymyślać wymówki, mówić, że to nie ten moment i wierzyć, że to ty masz kontrolę, choć tak nie jest. Kontrolę sprawuje niewidzialne zaprogramowanie. To, które nauczyło cię, że pieniędzy brakuje, sukces jest dla wybranych, a zasłużyć można tylko cierpieniem. Nigdy nie zapomnę jednego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku zarabiałem około piętnaście tysięcy złotych rocznie i miałem jeszcze więcej długów. Byłem spłukany, zrezygnowany bez poczucia własnej wartości, aż pewien człowiek dał mi książkę Myśl i bogać się. Powiedział nas: Bob, jeśli chcesz zmienić swoje życie, rób dokładnie to, co ci powiem. Nawet jeśli to będzie niewygodne albo szalone. I tak zrobiłem, mimo strachu, mimo że wszystkiego nie rozumiałem.
W mniej niż rok zwiększyłem dochód do sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wkrótce potem przekroczyłem granicę czterech milionów. Bez dyplomu, bez planu biznesowego, bez gwarancji. Tylko dzięki jednej rzeczy – zmianie paradygmatu. Nie musisz czekać, aż gospodarka się poprawi. Musisz zrozumieć, że to, co cię powstrzymuje, nie jest na zewnątrz, ale w tobie, zakorzenione w podświadomych przekonaniach, których możesz nawet nie być świadomy. Odpowiedz sobie szczerze, ile razy bałeś się stracić pieniądze? Ile razy zrezygnowałeś z inwestowania w siebie, bo pomyślałeś, że to nie jest odpowiedni moment? Ile okazji przeszło ci koło nosa przez brak pewności siebie lub przekonanie, że nie jesteś wystarczająco dobry? Myślisz, że to przypadek? Nie. To efekt zaprogramowania. Dlatego tak wiele osób latami żyje w tej samej rzeczywistości, bo ich podświadomość odrzuca wszystko, co nie wygląda jak normalność. Zmiana paradygmatu oznacza wejście w niewygodę. Gdy zaczynasz myśleć inaczej, stary głos w środku krzyczy: nie rób tego, to ryzykowne, to się nie uda. Ale wiesz, co jest naprawdę ryzykowne? Spędzenie kolejnych dziesięciu, dwudziestu lub trzydziestu lat dokładnie w takim stanie, w jakim jesteś teraz. Zrozum to raz na zawsze. Pieniądze, których pragniesz, czekają, aż zmienisz częstotliwość swojego myślenia. A ta częstotliwość zmienia się tylko wtedy, gdy zmienisz swój paradygmat. Pozytywne myślenie nie wystarczy. Musisz przeprogramować siebie, poczuć obfitość, zanim ją zobaczysz. Musisz żyć tak, jakby pieniądze już były w drodze, bo one naprawdę są. Ale tylko wtedy, gdy jesteś na odpowiedniej ścieżce, by je przyjąć. Teraz mam dla ciebie propozycję. Przez następnych siedem dni każdego ranka i wieczoru wypowiadaj na głos: zasługuję na bogactwo, przyciągam szanse jak magnes, pieniądze przychodzą do mnie z łatwością i celem. Ale nie wypowiadaj tych słów bez emocji. Poczuj je, wyobraź sobie. Zobacz opłacone rachunki, uśmiech na twarzy, wolność czasu. Zobacz, jak zmienia się twoja energia. Bo gdy zmienia się twoje wibracje, zmienia się cały twój świat. Czy jesteś na to gotów, czy znów pozwolisz, by wygrał stary paradygmat? Wszystko we wszechświecie jest w ruchu. Nic nie stoi w miejscu, nawet przez sekundę. Nawet teraz, gdy siedzisz, jesteś masą energii drgającą na określonej częstotliwości. Może nigdy wcześniej tak o tym nie myślałeś, ale właśnie tym jesteś. I to właśnie ta wibracja decyduje o tym, co przyciągasz. Pieniądze, szanse, ludzi.
Jeśli naprawdę chcesz przyciągnąć bogactwo, nie tylko o nim marzyć, musisz zrozumieć jedną podstawową prawdę. Pieniądze nie są przyciągane przez ciężką pracę czy cierpienie, ale przez częstotliwość, przez wibracje.
If you or say something that doesn't resonate with that
Na pewno poznałeś kogoś, komu zawsze wszystko się udaje. Drzwi się otwierają, okazje się pojawiają, pieniądze spływają. I pewnie zadałeś sobie pytanie, co on ma, czego ja nie mam? Jeśli tak jest, to właśnie tam leży problem, ponieważ wibracja nie odpowiada na to, co mówisz, ale na to, co naprawdę czujesz. Możesz powtarzać pięćdziesiąt razy jestem bogaty, ale jeśli w środku czujesz strach, wysyłasz sygnał niedoboru. A wszechświat, posłuszny jak zawsze, może odpowiedzieć jedynie tym, co pasuje do twojej energii, czyli większym brakiem. Chcesz zobaczyć, jak to wygląda w prawdziwym życiu? Ile razy miałeś problem finansowy i nagle pojawiły się kolejne kłopoty? Zablokowana karta, niespodziewane wydatki, kłótnie w domu. Wygląda to, jakby wszystko waliło się naraz, prawda? A z drugiej strony, kiedy czujesz spokój i pewność, nagle pojawiają się dodatkowe pieniądze albo ktoś oferuje pomoc. To nie jest przypadek, to wibracja. Pamiętam, jak kiedyś musiałem podjąć trudną decyzję. To było ryzykowne i dotyczyło pieniędzy, których jeszcze nie miałem, ale zamiast się wahać, zacząłem działać, jakby wszystko już się udało. Zacząłem dziękować z wyprzedzeniem i wyobrażałem sobie, że wszystko przebiega idealnie. I nagle pojawiły się środki z nieoczekiwanego źródła.
Black Lives Matter.
Wysyłałem wibrację pewności i to właśnie ona przyciągnęła rozwiązanie. I nie mówię tego tylko ja. Badania neurobiologiczne pokazują, że stan emocjonalny człowieka bezpośrednio wpływa na jego zdolność dostrzegania szans. Osoby żyjące w ciągłym strachu i stresie wykazują niższą aktywność w częściach mózgu odpowiedzialnych za podejmowanie decyzji i kreatywność. To znaczy, że nawet jeśli szansa jest tuż przed tobą, możesz jej nie zauważyć, bo twoja wibracja jej nie rozpoznaje.
Our company's been around for a long time.
Zrozum to wyraźnie. Pieniądze są skutkiem, są wynikiem twojej wibracji, która wypływa z twojego stałego stanu emocjonalnego i mentalnego. Jeśli chcesz przyciągnąć pieniądze szybko, musisz najpierw zmienić to, co czujesz na ich temat. Czy czujesz się winny, myśląc o posiadaniu dużej ilości pieniędzy? Czy boisz się, że to uczyni cię chciwym, zimnym, samotnym?
Sandy Gallagher, my
Jeśli tak, to właśnie te przekonania blokują cię całkowicie. Musisz pozwolić sobie czuć radość z samej wizji obfitości. Wyobraź sobie, że z łatwością płacisz rachunki, pomagasz bliskim, podróżujesz i żyjesz z pełną wolnością. Nie jak w bajce, ale jak w realnym życiu.
Bo to naprawdę twoje. Nie musisz walczyć ani gonić.
I got together with our executive group in the last few days.
Wystarczy, że dostroisz się do tej energii.
We decided that
Nieważne, co pokazuje twój stan konta. Liczy się to, co zdecydujesz się czuć od tej chwili. Dlatego zanim podejmiesz działanie na zewnątrz, zmień to, co dzieje się w środku.
that we make a statement on the
Zacznij dzień, myśląc o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Poczuj prawdziwą wdzięczność, nawet jeśli jesteś na dnie. Bo wdzięczność ustawia cię na częstotliwości dobrobytu. A dobrobyt zaczyna się tam, gdzie kończą się narzekania. Kiedy robisz to codziennie, zaczynasz dostrzegać zmiany. Odpowiedni ludzie pojawiają się w twoim życiu, przychodzą nowe pomysły, a pieniądze napływają z nieoczekiwanych źródeł.
We believe bottom line
A jeśli teraz myślisz, to nie działa, zapytaj siebie, czy to, co robiłeś do tej pory, naprawdę działa? Jeśli nie, to może nadszedł czas na zmianę. Nie przyciągasz tego, czego chcesz, lecz to, co emanujesz. A jeśli chcesz zmienić swoją finansową rzeczywistość, pierwszy krok nie znajduje się w banku, tylko w tobie. Wielu ludzi pyta mnie, Bob, dlaczego prawo przyciągania nie działa na mnie? Myślę pozytywnie. Powtarzam afirmacje, oglądam filmy, czytam książki, a moje życie nadal wygląda tak samo i doskonale rozumiem tę frustrację, bo sam kiedyś byłem w tym miejscu. Prawda jest taka, że prawo przyciągania działa nieustannie, nawet jeśli wydaje ci się, że nie działa. Jeśli nie widzisz efektów, problem nie leży w prawie, tylko w twoim podejściu do niego. Istnieje ogromna różnica między myśleniem o czymś, a odczuwaniem tego jako rzeczywistości.
that they are truly God's highest form of creation.
I to właśnie w tym miejscu większość ludzi się potyka.
That we're
Świadomy umysł, ten, który mówi, chcę osiągnąć sukces, sam nie zmieni twojego życia. To tak, jakbyś naciskał gaz, ale ręczny hamulec, czyli podświadomość, był wciąż zaciągnięty. Mówisz, że chcesz pieniędzy, ale w głębi odczuwasz lęk. Mówisz o sukcesie, ale czujesz winę. Twierdzisz, że jesteś gotów, ale twoje wibracje emanują wątpliwością i właśnie to odbiera wszechświat.
capable of doing great things, great work, and that
To, co odczuwasz nieustannie, przyciągasz do swojego życia, a nie to, co mówisz przed lustrem przez trzydzieści sekund. Afirmacje są potężne, ale tylko wtedy, gdy są zgodne z twoimi prawdziwymi przekonaniami. Jeśli mówisz, jestem bogaty, ale wewnętrzny głos odpowiada, to nieprawda, spójrz na swoje konto bankowe, to właśnie ten głos ma władzę. To uczucie braku, dawne programowanie z dzieciństwa. Samo pozytywne myślenie nie zmieni rzeczywistości.
understanding ourselves. Let's listen to what we're saying.
Nawet jeśli twój świadomy umysł zmieni myśli, jeśli twoje ciało emocjonalne i pole energetyczne nadal wibrują w niedostatku, pozostaniesz w tym samym miejscu.
Let's
A najpodstępniejsze jest to, że wszystko to dzieje się nieświadomie. Wydaje ci się, że się starasz, ale tak naprawdę sabotujesz siebie bez świadomości. Poznałem kiedyś błyskotliwego menedżera. Miał tytuł magistra zarządzania, mówił wieloma językami, miał lata doświadczenia, a mimo to tonął w długach i był całkowicie zagubiony.
watch what we're doing. And let's clearly understand that our belief system
Powiedział mi Bob, czytam twoje książki, oglądam filmy, robię wszystko jak należy, ale nic się nie zmienia. Gdy zapytałem, co czuje, myśląc o sukcesie, zawahał się. Po chwili milczenia przyznał, czuję się jak oszust, głęboko w sobie myślę, że na to nie zasługuję. I to właśnie była odpowiedź, miał wykształcony umysł, ale poranione serce. Jego wibracja nie była pełna zaufania, lecz winy. I dopóki to się nie zmieni, nic się nie zmieni. Czy ty też tak się kiedyś czułeś? Jakbyś miał ogromny potencjał, ale coś wewnątrz ciągnęło cię w dół. Jakby niewidzialna bariera oddzielała cię od miejsca, do którego chcesz dotrzeć. Ta bariera to brak zgodności wibracyjnej i znika dopiero wtedy, gdy przestajesz powtarzać słowa, a zaczynasz pielęgnować prawdziwe uczucia. Jeśli chcesz przyciągnąć bogactwo, musisz czuć się swobodnie z ideą dostatku i codziennie ją w sobie umacniać. Nawet jeśli świadomie mówisz „chcę być bogaty”, twój układ nerwowy uruchamia alarm. To niebezpieczne i zaczynasz się sabotować. Odkładasz decyzje, tracisz okazję, szukasz wymówek i tkwisz w tym samym powtarzającym się cyklu. Zmiana zaczyna się, gdy przeprogramowujesz swoje wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa i zaczynasz kojarzyć pieniądze z czymś dobrym, lekkim i pozytywnym. Gdy pozwalasz sobie wyobrazić, że jesteś zamożny i zamiast poczucia winy czujesz radość, wtedy właśnie wszystko się zaczyna. To nie dzieje się z dnia na dzień. Wszystko zaczyna się od świadomości. Badanie opublikowane przez Uniwersytet Yale wykazało, że osoby praktykujące pozytywną wizualizację emocjonalną przez pięć minut dziennie mają jaśniejsze cele i szybciej osiągają wyniki niż ci, którzy polegają tylko na planowaniu logicznym. To nie jest ezoteryka, to nauka. Więc jeśli zastanawiasz się, dlaczego prawo przyciągania nie działa w twoim życiu, najpierw zapytaj siebie, co naprawdę czujesz. Jaką energię wysyłasz, gdy nikt nie patrzy? Właśnie tam kryje się odpowiedź i klucz do zmiany. Nie musisz powtarzać magicznych słów, musisz poczuć się godnym, spokojnym i komfortowym w obliczu obfitości. Kiedy to się stanie, wszystko zacznie się zmieniać. Gdy zmieniasz paradygmat, zmieniają się też twoje decyzje, działania i rezultaty. Nie dlatego, że świat zewnętrzny się zmienił, ale dlatego, że zacząłeś działać na nowej częstotliwości, a cały wszechświat reaguje na te wibracje. To jak zmiana stacji radiowej. Nie musisz naprawiać wieży, wystarczy przekręcić pokrętło. I nagle słyszysz inną melodię. Życie działa w ten sam sposób. Gdy zmienisz wewnętrzne pokrętło, wszystko, co do ciebie przychodzi, zaczyna dostrajać się do nowego sygnału. Paradygmat, ta niewidzialna struktura, która kieruje twoimi nawykami, myślami, postawami i reakcjami, od dawna rządzi twoim życiem bez twojej wiedzy.
To on decyduje, jak wstajesz rano, co myślisz o sobie, jak reagujesz na trudności, ile uważasz, że zasługujesz, jak wydajesz lub oszczędzasz pieniądze i co uważasz za możliwe lub niemożliwe. I co najciekawsze, powtarzasz to wszystko codziennie, jakby to była jedyna możliwa droga życia. Ale to tylko coś, czego się nauczyłeś, a wszystko, czego się nauczysz, można się też oduczyć i nauczyć na nowo. Ludzie myślą, że muszą walczyć, by zmienić swoje życie, że muszą wymusić nową rzeczywistość, ale to kolejna pułapka starego schematu. Prawdziwa zmiana nie jest wymuszona. Ona przychodzi naturalnie, gdy zmienisz swoją mentalną i emocjonalną podstawę. Kiedy zmieniasz paradygmat, twoje decyzje, działania i rezultaty również się zmieniają. Zaczynasz działać z pewnością siebie, myśleć inaczej i dostrzegać okazje tam, gdzie wcześniej widziałeś problemy. Dosłownie stajesz się osobą zdolną przyciągnąć to, co wcześniej wydawało się niemożliwe. Przeżyłem to tak intensywnie, że nie mógłbym temu zaprzeczyć. Kiedy zmieniłem swój paradygmat, nie tylko zacząłem więcej zarabiać, zacząłem myśleć, czuć i działać jak człowiek żyjący w dobrobycie. I wszystko zaczęło się układać. Pojawili się właściwi ludzie. Otworzyły się właściwe drzwi, a te niewłaściwe przestały mnie kusić. Rozumiesz? Zaczynasz podejmować decyzje na podstawie swojej nowej tożsamości i wtedy nie ma już oporu. Nie próbujesz już stać się kimś, po prostu jesteś. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów. Ile razy próbowałeś zmienić coś w swoim życiu, nawyk, cel, sytuację i ostatecznie wróciłeś do punktu wyjścia? To nie brak silnej woli. To twoja podświadomość, która próbuje chronić cię przed zmianą, ponieważ została zaprogramowana, by utrzymać cię w strefie komfortu. Nawet jeśli to niewygodne, umysł woli znane piekło niż nieznany raj. Dlatego zmiana paradygmatu to przede wszystkim akt odwagi. I tu tkwi siła. Nie musisz znać wszystkich kroków. Nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że podejmiesz wewnętrzną decyzję, a potem podtrzymasz tę decyzję emocjonalną spójnością. Myśl, czuj i działaj jak osoba, którą chcesz się stać. Działaj bez gwarancji. Mów z wiarą, nawet bez dowodów. Uśmiechaj się, nawet jeśli nic jeszcze się nie zmieniło na razie. Często powtarzam, wszechświat nie odpowiada na to, czego chcesz, ale na to, kim jesteś. Więc zadaj sobie pytanie, kim jestem każdego dnia? Czy jestem osobą, która przyciąga obfitość? A może nadal jestem tą samą wersją siebie, pełną strachu, wątpliwości i wymówek? Może teraz wydaje ci się to odległe, ale nie jest. To w twoim zasięgu. Dlatego mam dla ciebie propozycję. Przez najbliższe trzydzieści dni żyj tak, jakbyś już był tą nową wersją siebie.
Codziennie zapisuj, jakby twoja sytuacja finansowa już się odmieniła. Wyobrażaj sobie swoje sukcesy z detalami.
Capable of doing
Poczuj wolność, bezpieczeństwo i hojność. Mniej mów o tym, czego ci brakuje, a więcej o tym, co nadchodzi. Zacznij obserwować, jak twoja energia dostraja się do nowej rzeczywistości. A jeśli zastanawiasz się, czy to działa, posłuchaj tej historii. Zanim wynalazł żarówkę, Thomas Edison próbował ponad tysiąc razy. Kiedy zapytano go, dlaczego się nie poddał, odpowiedział: nie poniosłem tysiąca porażek, po prostu odkryłem tysiąc sposobów, które nie działają.
understanding ourselves.
To nie tylko wytrwałość, to paradygmat.
Let's listen to what we're saying.
Edison już wcześniej widział siebie jako człowieka, który rozświetli świat. I świat w końcu mu odpowiedział. Nie musisz być geniuszem. Wystarczy, że zdecydujesz się działać według nowego schematu, z nowym nastawieniem wewnętrznym. I wtedy wszystko wokół zacznie się zmieniać. Pieniądze, których pragniesz, wolność, o której marzysz, sukces, który wydaje się odległy, to wszystko już istnieje i czeka, aż dopasujesz się do odpowiedniej częstotliwości.
Clearly understand that our belief system
Nie musisz walczyć o nowe życie. Musisz stać się osobą, której to życie potrzebuje, a reszta przyjdzie sama. Prawdziwa zmiana zaczyna się w twoim umyśle. Bogactwo nie jest na zewnątrz. Ono jest w tobie i czeka, aż zmienisz swój sposób myślenia. Kluczem do przemiany twojej rzeczywistości jest porzucenie ograniczających przekonań i przyjęcie tego, że już jesteś godny dobrobytu.
poverty isn't something we ourselves.
Teraz, gdy robisz kolejny krok, wspinasz się wyżej na swojej ścieżce mądrości i stajesz się lepszym człowiekiem niż byłeś wczoraj.
It's something
Twoja podróż dopiero się zaczyna. Dziękuję, że tu jesteś. Do zobaczenia w następnym filmie. Będę tam na ciebie czekać.